Witam Państwa serdecznie, z tej strony Maksymilian Skrzypczak, Układ Sił, a dzisiaj moim Państwa gościem jest pan doktor Michał Sadłowski, ekspert od spraw Rosji, Uniwersytet Warszawski oraz Centrum Badań nad Państwowością Rosyjską. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, witam.
No jak się Państwo domyślacie, rozmawiamy o spotkaniu między Donaldem Trumpem a Władimirem Putinem. Na tym spotkaniu, jakby się wydawało, nie zostało ogłoszone przynajmniej nic wielce przełomowego. Tutaj media są raczej w kropce, jeżeli chodzi o komentowanie tego wydarzenia. No i my postaramy się określić, czy może ja dopytam mojego gościa, czy rzeczywiście tak jest, czy może jednak prawda jest trochę bardziej skomplikowana i to spotkanie jednak o czymś świadczy.
Subskrybuj nasz kanał, znajdziesz tu wiele ciekawych audycji, wnikliwych komentarzy i wywiadów z najlepszymi polskimi oraz zagranicznymi ekspertami.
Panie doktorze, proszę powiedzieć, czy na podstawie tego, co wiemy, możemy stwierdzić, że doszło w tym spotkaniu do poruszenia istotnych wątków i rzeczywistego przełomu, czy jest, czy nie jesteśmy w stanie postawić takiej diagnozy i de facto to jest po prostu no, kolejna z serii rozmów, spotkań, które niczego nie przynoszą i rosyjska gra na czas. Jak pan to widzi?
Z jednej strony mieliśmy już wiarygodne sygnały, a nawet informacje, zarówno ze strony amerykańskiej, jak i rosyjskiej, że to wydarzenie dyplomatyczne na Alasce, ono raczej nie będzie takim wydarzeniem, w czasie którego zostaną podjęte decyzje, które przyniosą natychmiastowy skutek w tym sensie, że liderzy Stanów Zjednoczonych i Rosji wyjdą na scenę po konferencji i ogłoszą tak, taki konkretny plan na przykład zawieszenia broni, czyli zamrożenia konfliktu. Dochodziły raczej do nas sygnały, zwłaszcza ze strony rosyjskiej, że z jednej strony oczywiście proces normalizacji relacji dwustronnych ze Stanami Zjednoczonymi będzie postępował i Rosjanie mają nadzieję i zakładają, że będzie to trwalsze, głębsze w najbliższym czasie. Natomiast z drugiej strony, co do wojny ukraińsko-rosyjskiej i konfliktu Zachód-Rosja, właśnie co do tego państwa, czyli Ukrainy, raczej tutaj nie należy się spodziewać jakiegoś przełomu, no bo Akurat po stronie rosyjskiej myślę, że wszystko jest dość jasne, czyli Władimir Putin dąży do tego, żeby Ukraina znalazła się w rosyjskiej strefie wpływów, czyli dąży do uzyskania wpływu na procesy wewnątrzpolityczne, ustrojowe Ukrainy i przede wszystkim też Ukraina jest pewnym narzędziem do tego, żeby Rosja zmieniła tutaj architekturę bezpieczeństwa w regionie środkowo-wschodniej, w tym sensie, żeby miała jednak swoją strefę wpływów, żeby była traktowana jako mocarstwo, które posiada tą strefę wpływów i żadne inne mocarstwo nie mogło ingerować na tym kierunku. Też oczywiście chodzi o to, żeby inne państwa nie mogły ingerować wewnątrz Rosji w procesy polityczne, ideologiczne i to jest jeden z wielkich warunków, które Władimir Putin stawia od wielu lat, a wojna się toczy od ponad jedenastu, więc jakby zakończyć wojnę tak głęboką i taki konflikt o takiej skali w jeden dzień, w jeden, w czasie jednego szczytu byłoby ba- bardzo trudno i dlatego też raczej te głosy ostrożności czy sceptycyzmu, one były jednak w analityce, w, również w, w części mediów. I widać, że to się sprawdziło, tak? Natomiast to nie jest tak, że tam się nic nie wydarzyło, bo te rozmowy y, tam były, trwały, one za zamkniętymi drzwiami miały miejsce. Mamy no, strzępki właściwie informacji e, i to różnych, y, bo w, na przykład dzisiaj nagrywamy, tak, jest sobota, właściwie kilka godzin po zakończeniu tego szczytu. Mamy takie informacje, że nagle Donald Trump dokonał kilku wpisów na mediach społecznościowych i też dzwonił do liderów państw europejskich i też do, do prezydenta Zełenskiego, mówiąc, że no, tutaj raczej chodzi o to, żeby nie dokonać zawieszenia broni, czyli zamrożenia tego konfliktu, ale przede wszystkim, żeby ten konflikt zakończyć, tak? I tu jest też pewna zmiana narracji, która ma miejsce i Krzysztof Rak też chyba właściwie to napisał na Twitterze, że no z jednej strony Rosja em, chciałaby też zakończenia tego konfliktu, oczywiście jakoś tam we własnej perspektywie i dopiero wtedy byłaby możliwa jakaś normalizacja relacji z Stanami. Natomiast no tutaj jest też jeden fundamentalny wątek, że Federacja Rosyjska, tak powiedzieliśmy, dąży do tego, żeby dokonać istotnej korekty architektury bezpieczeństwa międzynarodowego i stosunków międzynarodowych, przede wszystkim w naszym regionie. I Władimir Putin e, oczywiście byłby w stanie dążyć do zamrożenia, na przykład na zasadzie takiej koreańskiej, czyli tego wariantu koreańskiego, który mówiłby, że Rosja zatrzymuje okupowane terytoria, Stany ściągają sankcje i też wpływają na Europę, żeby te sankcje redukowała, zwłaszcza w aspekcie surowców energetycznych. Natomiast Putin nie jest tego w stanie dokonać, bo Putin nie tylko z tego powodu jest zakładnikiem sytuacji wewnętrznej, całej ideologii wojennej i układu wewnątrzpolitycznego, ale Putin zdaje sobie sprawę, że on może dokonać zamrożenia, ale pod warunkiem, że uzna, że grozi mu utrata władzy. Tak? Dopiero wtedy się może wycofać z tego wielkiego planu geopolitycznego, jakim jest zmiana architektury bezpieczeństwa. No, a może, może mu zagrozić co? Może mu zagrozić przede wszystkim klęska wojenna. Na razie na froncie nie mamy przesłanek, żeby ta klęska nastąpiła, czy załamanie się frontu po stronie rosyjskiej, jakieś bunty żołnierzy, na przykład na wzór tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Z drugiej strony załamanie gospodarki mu jeszcze nie grozi i też załamanie się nastrojów społecznych, wyjście ludzi na ulicę. Bunt elit również nie, czy jakaś inna konstelacja wewnątrz tego aparatu biurokratycznego, służb specjalnych, i on uznał, że na razie mu te, te takie trzy wielkie zagrożenia nie występują. A więc czas gra na jego korzyść, w tym sensie, że Ukraina ma mniejszy potencjał finansowy, tak, wojenny, ludzki przede wszystkim, wytrzymałościowo państwem o wiele słabszym w jego opinii. I generalnie potrzeba jeszcze w roku, półtora, maksymalnie dwóch, żeby zmusić samą Ukrainę do przyjęcia cięższych warunków, czy w ogóle kapitulacji, a z drugiej strony zmęczyć Zachód przede wszystkim tą stałą pomocą. I tu jest takie założenie i z jednej strony można ten szczyt odebrać przede wszystkim jako sukces Putina, w tym sensie, że z jednej strony ma piękne zdjęcia, manifestuje, że wychodzi z izolacji międzynarodowej, nakaz Międzynarodowego Trybunału Karnego wobec niego nie działa, manifestuje wobec swoich elit, że wyszedł z tej izolacji i jest w stanie prowadzić kraj również na arenie międzynarodowej i miał rację co do swoich, przez, co do, co do swojej decyzji, jeżeli chodzi o dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, i wewnątrz politycznie, można powiedzieć, się umocnił, tak, Putin. Ten szczyt jest na, na, na jego korzyść na razie, to, to trzeba podkreślić. I wczoraj, tak na koniec powiem, Andrzej Kozyriew, minister spraw zagranicznych Federacji Rosyjskiej, pierwszy minister, powiedział w wywiadzie dla telewizji Dożdż po tym szczycie, że no, tak naprawdę z punktu widzenia politycznego, logiki wewnątrzpolitycznej i Rosji, i Stanów, zwycięzcami szczytu są no, Putin przede wszystkim, ale Trump również. No, Putin, tak jak powiedziałem, ma tutaj konkretne korzyści, które wymieniliśmy, no a Trump również mówi, że jest tym peacemakerem, próbuje tak skłonić Putina i do porozumienia Ukrainę. On tutaj pracuje na to, żeby armaty przestrza- przestały strzelać, a nie eskaluje, i to też jest jak, jakiś sens w tej logice, no ale zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało.
Jeżeli założymy, że faktycznie Rosjanie grają na czas, co ma sens, jeżeli zobaczymy na sytuację na froncie, tak też przed spotkaniem Trump-Putin mówił na kanale Układu Sił generał Leon Komornicki, też zapraszam naszych słuchaczy do odświeżenia sobie tego wywiadu sprzed kilku dni. No to nawet jeżeli to jest prawda, no to czy to nie jest trochę tak, że Amerykanie i Donald Trump liczyli na to, że właśnie poprzez presję na Rosję, groźbę tych sankcji wtórnych, które skłoniło Putina do spotkania z Trumpem, niejako wymuszą na Moskwie to, aby właśnie przestała grać na czas i stanęła przed wyborem. Albo Amerykanie przeciągają wajchę i czas zaczyna grać na niekorzyść Rosjan, bo właśnie dociskają śrubę sankcyjną, być może dozbrajają Ukrainę jeszcze bardziej, albo trzeba się jakoś dogadać. No i pytanie, czy właśnie tego rodzaju wynik szczytu, który jest niepewny, który jest kolejnym aspektem takiej gry na czas, że sukcesy takie dyplomatyczne tutaj są tylko symboliczne, tylko wizerunkowe, no czy to jednak w pewnym momencie nie skłoni Trumpa i generalnie Amerykanów do stwierdzenia, że no koniec, no, że tak powiem, chodzenia wokół tematu i kluczenia, tylko trzeba po prostu na Rosję wywrzeć realny nacisk.
Ja myślę, że te próby nacisku, one są cały czas realizowane. Ten szczyt też pewnie był próbą nacisku. My nie wiemy dokładnie, co tam powiedziano. Oprócz pięknego przywitania była też manifestacja potęgi militarnej Stanów Zjednoczonych, więc to nie jest tak, że um, Amerykanie nie wysyłają sygnałów o możliwości eskalacji, natomiast Rosjanie ich testują. To jest, to jest po pierwsze. Natomiast podstawowy problem, z którym ja się też spotkałem w kręgach dyplomatycznych i analitycznych, które zajmują się konfliktem Rosja-Stany, też ze strony amerykańskiej, no jest taki, że sankcje wtórne, znaczy to pięknie brzmi, tak, zwłaszcza w Europie. Natomiast w praktyce jest to bardzo trudne do wykonania, bo widzimy na przykładzie Indii, to jest próba zmuszenia czy ukarania innych państw, tak? To są sankcje właściwie na, też na, na inne państwa, nie na Rosję. I w przypadku takim, że część świata jednak do tych sankcji się nie stosuje od początku właściwie, od, nie tylko od dwa tysiące czternastego, dwa tysiące dwudziestego drugiego, to te sankcje wtórne trzeba realizować czasami w takim systemie chirurgicznym. I tu jest wielkie ryzyko, jak dokonać sankcji wtórnych, żeby jeszcze na przykład nie zrobić tak, żeby te ceny na surowce jeszcze bardziej wystrzeliły. I dwa, żeby nie wepchnąć jeszcze Rosji bardziej w objęcia różnych ośrodków siły niezachodnich. Bo to też jest taka logika elity amerykańskiej, moim zdaniem, że oni próbują jednak Rosję wyciągać z tego świata antyzachodniego, tak mówiąc ogólnie, publicystycznie, i żeby ta Rosja dystansowała się od Chin, Indii, żeby miała swoje pole auto, tak, autonomiczności w, tych, w tej swojej pozycji międzynarodowej. Generalnie to jest gra na przyszłą elitę Rosji, bo Trump też zakłada tak, że najprawdopodobniej to będą rządzić ci, którzy tam przyjechali, takie pokolenie być może Dmitrijewa, pokolenie tych ludzi, którzy się urodzili już w latach nawet nie, nie końcówki pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych, ale początek lat siedemdziesiątych i to, to są, będą, będą osoby, jeżeli wtłoczy się je w ten świat zachodnich finansów, polityki, towarzyskich relacji, no to oni z czasem porzucą zbrojny imperializm w Europie, bo zobaczą, że to jakby nie, nie ma sensu, a są inne możliwości kooperacji z Zachodem, więc to jest bardzo rozległa gra Rosji, Stanów Zjednoczonych, skomplikowana, Rosjanie też to wykorzystują. I tutaj ja myślę, że jest stosowanych wiele jakby i zachęt, wiele gróźb od tego, że Ukraina dostanie dodatkowe uzbrojenie, czy jakieś uzbrojenie, które bardzo zaszkodzi ustrojowi w ogóle i pozycji Putina. Z drugiej strony są te sankcje wtórne. Natomiast no, nadal widzimy, że znaczy jest, moim zdaniem następuje mm, może nie błąd, ale pewne mylne zrozumienie czy ideologiczne podejście polskich obserwatorów, czy ogólnie zachodnich obserwatorów do tego konfliktu i do polityki Trumpa. No bo moim zdaniem Trumpowi chodzi o porozumienie z Rosją. Tutaj chodzi, oczywiście on też chciałby moim zdaniem zachować Ukrainę jako państwo odrębne od Rosji, jako państwo związane z Zachodem ogólnie, chciałby jeszcze na tym zarobić, chciałby, i chciałby zarobić na ogólnie zbrojeniach w Europie. Natomiast yy, też yy, Trump, czy ta ekipa, która jest tam u władzy, dała sobie sprawę, że bez eskalacji, bez wzmocnienia jeszcze Ukrainy, czy, a przede wszystkim bez dodatkowych kosztów wojennych, nie da się Rosji pokonać teraz. I jakby dlatego to są takie próby dyplomatyczne. Być może to wszystko właśnie nie ma <laughs> sensu, to też sobie tutaj tak powiem cystycznie. Być może Rosjanie mają tak twarde stanowisko, że będą wykorzystywali każdą nadzieję tej ekipy na porozumienie. Z drugiej strony też jest nadzieja po stronie amerykańskiej, także Putin się starzeje, że to jest kwestia już być może kilku lat wyczekania i lepiej prowadzić rozmowy, a, a nie po prostu eskalować. I to jest, jesteśmy w, w impasie, natomiast ten konflikt cały Ukraina-Rosja, mówiąc, upatrywany w perspektywie globalnej, w ramach globalnych interesów. Ktoś dobrze dzisiaj napisał też, tutaj przywołam znowu opinię twitterową, nie tylko Krzysztofa Raka, ale chyba Filip Menches, że no, Donald Trump nie jest prezydentem Polski, tak? To jest prezydent Stanów Zjednoczonych i ja, znaczy my oczywiście musimy bronić swojej perspektywy, Natomiast, no, chociaż obrona naszej perspektywy jest też tragiczna w pewnym sensie, no bo dopiero jak dowiedzieliśmy się, że szczyt jest piętnastego sierpnia, no to nagle twitterowe szabelki podnosimy, wspominamy nasze piękne zwycięstwo z piętnastego sierpnia, no ale to takie zwycięstwo, o tym trzeba mówić cały rok, to trzeba budować polskie centra na zachodnich uniwersytetach, trzeba wpływać na prasę zachodnią, trzeba wydawać pieniądze tam, trzeba generalnie budować cały ekosystem polskich wpływów na zachodzie i polską narrację, tak? Natomiast to, że my napiszemy kilka tweetów po, po angielsku, że my tam zwyciężyliśmy piętnastego sierpnia dwudziestego roku, no to niestety, ale no, to, to nie zmieni jakby oblicza, a i tak kadry niestety te z, z, z lotniska, z bazy wojskowej na Alasce i tak obiegły świat i one zwyciężyły jakby w tym jakby w, zasi- w zasięgach, tak, mogę się mylić, ale raczej się tutaj fakty są takie, a nie inne.
No, na, na kanale Układu Sił myślę, że nieraz dyskutuje, dyskutowaliśmy i będziemy dyskutować na temat tego, jak wygląda sytuacja wśród polskich elit i polskiego komentariatu. Często jest to stan, dyplomatycznie to ujmując, niezbyt imponujący. I więc w stu procentach zgadzam się z tą, z tą oceną, że trochę przydałoby się nam zimnego prysznica na głowę, jeżeli chodzi o ocenę tego, jak to wygląda, bo często jest tak, że jeżeli Amerykanie chociaż, no nie wiem, puszczą oko w stronę Rosji, czy, czy wydadzą jakiej, jakąś opinię, która nie jest w stu procentach spójna z linią polskiego rządu, no to od razu mówimy, że to jest druga Jałta, tak, że nas sprzedają. Tymczasem nikt raczej na, na, w Stanach Zjednoczonych nie mówi teraz o jakimś wychodzeniu z NATO, czy, czy oddawaniu Ukrainy Putinowi. Tak? A Ukraina nawet nie jest traktatowym sojusznikiem U S A, więc tutaj, tutaj trochę więcej sceptycyzmu by się przydało z naszej strony. Natomiast jak już powiedzieliśmy o perspektywie amerykańskiej, to chciałbym trochę głębiej wejść w perspektywę rosyjską. To znaczy Rosja oczywiście chce kontynuować wojnę i podporządkować sobie Ukrainę w tej czy innej postaci. Natomiast Rosja jeszcze przed konfliktem na Ukrainie, czy przed tą pełnoskalową fazą, tak, przed, przed lutym dwutysięcznego, znaczy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wskazywała, że nie jest zainteresowana samą Ukrainą, tylko jest zainteresowana generalną przebudową architektury bezpieczeństwa w Europie. I podczas konferencji prasowej Putin zaznaczył, chociaż była to oczywiście pewna zaowalowana aluzja, ale tak to trzeba czytać, że jego zdaniem konflikt na Ukrainie skończy się wtedy, kiedy znajdziemy odpowiedź na, jak on to ujął, początkowe czy pierwotne przyczyny tego konfliktu. No ja to rozumiem tak, że Putin chciałby do koszyka pod tytułem negocjacje na temat Ukrainy wrzucić szerszą architekturę bezpieczeństwa w Europie, czyli na przykład granice NATO, tego, jak są dyslokowane wojska w Europie Środkowo-Wschodniej, jakie tam wpływy ma Rosja. No i pytanie do pana doktora. W jaki sposób w tej chwili Rosja ocenia realistyczność spełnienia tych żądań? Bo z jednej strony można powiedzieć, że no skoro Rosja nie była w stanie zająć Ukrainy, zajęła zaledwie około dwadzieścia procent terytorium i to po trzech latach, to nie ma co myśleć o jakiejś, jakimś przedefiniowaniu sytuacji w całej Europie Środkowo-Wschodniej. Natomiast inni mogą wskazać na to, że wynik militarny to jedno, ale czasem wojny się wygrywa na stopie politycznej i poprzez dyplomację, jeżeli Rosja dobrze to rozegra, będzie w stanie ustanowić swoją, swoją strefę wpływów w korzystnym dla siebie kształcie. W związku z tym, czy pana zdaniem Rosja to w ten sposób postrzega, że jest gotowa i jest w stanie osiągnąć zadowalający, zadowalającą konfigurację w Europie poprzez właśnie negocjacje i ustalenie tego z Trumpem?
Ja myślę, że Trump był postrzegany jako nadzieja i wciąż jest w Rosji, ale nadal Rosjanie, Kreml i to, to jego otoczenie putinowskie, oni uważają, że to jest tylko etap. Proszę zobaczyć, że Putin już przeżył wielu prezydentów Stanów Zjednoczonych, a też tych prezydentów już przeżył kilku, jeżeli chodzi o ten konflikt ukraiński, tak? On się zaczął dwa tysiące trzynasty czternasty rok, więc od tego czasu już też mieliśmy wielu liderów, się zmieniło europejskich, nawet ukraińskich i amerykańskich, więc dla niego to jest element, tak, to jest etap. On też wie, że się starzeje, ale nadal to jest pewien punkt to, tylko i tu jest jakby bardzo ważne to, że tutaj chodzi w pierwszej, w pierwszej oczywiście, w, w pierwszej fazie tego, tak, tu chodzi o Ukrainę, tak, tu chodzi o to, żeby uzyskać wpływ na, na nią, bo to jest nadal potężny obszar, a pamiętajmy, że w sensie geostrategicznym Rosja kontynuuje, kontynuuje Białoruś i dodatkowo kontrola Ukrainy, no to jest wyjście tak tutaj na Mołdawię, na Słowację, na granicę, to jest przede wszystkim wzmocnienie się w, jeszcze większe w basenie Morza Śródziemnego i no przede wszystkim po opanowaniu Ukrainy, tak, czy po podporządkowaniu Ukrainy, oczywiście nadal tak można zwiększać nacisk na, na Zachód, bo wtedy już jeżeli będą mieli Ukrainę, no to jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, że kolejne szczyty z amerykańskimi, z amerykańskimi prezydentami, którzy mogą znaleźć się, nie daj Boże, w problemach, tak z polskiej perspektywy, będą dotyczyły tego, a A dlaczego tutaj macie tyle żołnierzy? Dlaczego wspieracie w takiej e, formie Estonię, Łotwę, Litwę? Po co wam tutaj tyle żołnierzy, jeżeli współpracujemy, rozwijamy współpracę gospodarczą, coraz bardziej wpadacie w konflikt z, z Chinami i to jest jakby ba- bardzo proste. Znaczy Rosjanie oczywiście bardzo skrupulatnie, wręcz koronkowo można powiedzieć, e, e, rozpracowują ten kierunek polityki zachodniej. Te skomplikowane, bardzo skomplikowane negocjacje z Trumpem to pokazują, tak, że to jest, to jest gra na czas, to jest próba skłócenia Trumpa z, z liderami NATO, Unii Europejskiej, Londynu, to jest próba wyzyskania informacji, to są jakby próby też wskazania, że współpraca z Rosją będzie bardziej opłacalna w niektórych kierunkach, że przede wszystkim w globalnym układzie sił Rosja jest potrzebna Stanom. Przede wszystkim to jest coś, co jest niedoceniane w mojej ocenie, to jest przede wszystkim pewna wspólnota polityczno-ideologiczna. To jest wskazywanie, że my jesteśmy raczej siłami o naturze tradycjonalistycznej, nawet konserwatywnej, tak, w sensie takiego zdrowego sensu życia i generalnie ta progresywno-lewicowa Europa, czy agenda, czy to, co robił Biden, no to jest też to zabójstwo dla, dla społeczeństwa, dla polityki i tutaj wskazywanie, że też na to, że Trump wygrał wybory. To jest wiele aspektów, które powoduje, że Rosjanie realizując cele strategiczne, są też skupieni na wielu wątkach taktycznych. Ten teatr działań taktycznych w dyplomacji, czy tej strategii państwowej Rosji jest konsekwentnie, trzeba powiedzieć, realizowany. Dla nas może wydaje się toporny, no ale trzeba przyznać Putinowi, że mimo jego problemów, mimo też tego, tego, że on też stoi przed ryzykiem utraty władzy, bo tam e, trzeba też powiedzieć, że przed szczytem mieliśmy w Rosji teraz pytanie, czy to był naturalny proces polegający na tym, że część elit biurokratycznych zaczęła manifest- jakoś pośrednio wskazywać na przykład w niektórych gazetach czy think tankach, że to zamrożenie jest bardzo korzystne i zamra- zamrażajmy teraz, no bo e, dalsze sankcje, kontynuacja wojny grozi degradacji Rosji tam w, w przeciągu iluś lat. Natomiast teraz jak zamrozimy według nawet wariantu koreańskiego, to napłyną pieniądze zachodnie i znowu odbudujemy szybko swój potencjał. Tak więc taka frakcja e, tych systemowych liberałów, technokratów, ona jest. Pytanie, czy ona, czy częściowo Kreml nie pozwolił jej też na wyartykułowanie takich poglądów, bo tym samym by to wzmocniło wśród Amerykanów przekonanie, że jednak ta frakcja technokratów jest silna, więc dlatego trzeba się porozumieć z Rosją, bo Putin jest tylko na kilka lat, a szanse mają objąć technokraci, którzy będą współpracować z Stanami, tak, przeciwko Chinom. Więc to też jest takie założenie, to też była skomplikowana gra, a zwłaszcza ta wrzutka The Wall Street Journal o tym, że Dmitrij Kozak, czyli zastępca administracji prezydenta Federacji Rosyjskiej, przez ostatnie trzy lata raczej no, został odsunięty, ale też nie, nie krył negatywną oceną tej specjalnej wojennej operacji, wskazuje, że ta gra bardzo skomplikowana ona była i być może się toczy, więc Rosjanie e, oczywiście tutaj próbują, moim zdaniem, powiedzieć te proste cele, powiem tak, realizować w bardzo skomplikowanych grach dyplomatycznych, informacyjnych, przez, za pomocą służb specjalnych. Natomiast na razie, no ale i moim zdaniem treść konferencji, która miała miejsce wczoraj, ona nie pozostawia złudzeń. To jest gra o całą Ukrainę. Natomiast oczywiście Putin się cofnie pod warunkiem, że będzie mu grozić utrata władzy. No ale moim zdaniem ani Zachód, ani Ukraina, ani znaczy może Ukraina tak, ale raczej Unia Europejska, NATO i, i przede wszystkim Stany Zjednoczone nie chcą na razie eskalacji z Rosją, bo to jest bardzo ryzykowne, tak? Tym bardziej, że europejskie elity już trochę przeżyły w ciągu tych trzech lat takie rozczarowania, bo pamięta pan redaktor, była mowa o zawieszeniu tej flagi, nawet na Krymie niektórzy tu pisali, były takie nadzieje, że kolejne dostawy broni na Ukrainę obalą Rosję, tak? Natomiast to się nie stało, bo to okazało się, że to czasami nie tylko wystarczy dostarczyć broń, ale trzeba dane wywiadowcze, ludzi, wyszkolenie, pieniądze. To sztuka wygrywania jest bardzo chyba skomplikowaną rzeczą, albo trzeba mieć czasami szczęście od Boga, tak? Ten taki cud nad Wisłą w, tego, w dobrym słowa tego znaczeniu. I Rosjanie też reagowali, przeprowadzili przede wszystkim mobilizację, uzyskali wsparcie od innych państw, ale nawet państwa NATO pomogły Rosji wytrwać, tak, no bo przypomnę na przykład postawa Turcji, tak, w pierwszym, pierwszym roku, tak, no gdzie Rosjanie spędzali wakacje, przy, gdzie sobie kupowali meble z Ikei, przez jakie państwo? No przez Turcję, tak, gdzie Rosjanie teraz latają sobie do Europy na robić biznesy, niektórzy na wczasy, czy załatwiać jakieś inne sprawy. Przez, przez, przez jakie lotnisko sobie latają teraz Rosjanie bardzo często? No lotnisko w, na przykład, no, no na przykład tak w Stambule, czy tam w Ankarze, tak? No, no, no więc bardzo trudno wygrać z Rosją w krótkiej perspektywie, w dłuższej jak najbardziej. Jest to możliwe i Rosja jest do pokonania, czy do, żeby ten system polityczny się zmienił. No ale y, to trzeba być bardzo konsekwentnym i y, ta, to musi być też strategia pokonania Rosji. Natomiast, y, natomiast i też y, trzeba mieć, moim zdaniem bardzo ważne jest to, żeby też odpowiedzieć na, na pytanie, jaką strategię wobec Putina czy Rosji ma Trump. To mam wrażenie, że część naszych mediów i część tutaj komentariatu no, oczekuje, tutaj, przepraszam, że to powiem, no, ale mam też takie wrażenie, ja to rozumiem rozczarowanie, rozumiem pewien takie, nawet taką niechęć, jak się patrzy na te niektóre zdjęcia, tak, rozumiem, że można mieć takie wrażenie, tak, natomiast z drugiej strony no nie można oceniać tego z, pers- z perspektywy polskiej, tak, nie można w, w, patrzeć na to, że polityk amerykański ma taką samą percepcję, jaką ma polityk polski, tak? Natomiast <laughs> pomijam to, że niektórzy politycy polscy czy komentatorzy z racji tego, że są związani, czy podoba mi się polityka Trumpa na ich kierunkach, no milczą dzisiaj, <laughs> czy milczą wczoraj, bo generalnie to, co się stało na, na Alesce, to jest zaprzeczeniem tego, co oni też głoszą, tak.
Tak, szczególnie zgadzam się z ostatnimi paroma zdaniami i też bardzo dziękuję za to, co pan doktor tutaj wyjaśnił, jeżeli chodzi o szerszą architekturę bezpieczeństwa w Europie, potencjalne cele Rosji i też to, jak na to być może zapatrują się Amerykanie. Moim i Państwa gościem był doktor Michał Sadłowski, Uniwersytet Warszawski i Centrum Badań nad Państwowością Rosyjską. Dziękuję panu serdecznie.
Dziękuję bardzo.